Drodzy bracia i siostry, definicja patriotyzmu zakłada zdolność do poświęcania dla własnego kraju. Rzecz jasna, poświęcenie to są różnego rodzaju i stopnia. Czasami miłość ojczyzny wymaga nawet oddania własnego życia w obronie kultury oraz podstawowych wartości, które składają się na tożsamość danego narodu. Dotychczasowa historia Polski nauczyła nas i wymagała takiego właśnie rozumienia patriotyzmu. Prawie każda polska wspólnota może z dumą wspominać swoich przodków, którzy oddali życie w obronie kraju i nie zastanawiali się nad potrzebą złożenia tak wielkiej ofiary. Jednym z takich bohaterów był kapitan Adam Boryczko, pochodzący z Wierzchosławic, oficer Wojska Polskiego, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, cichociemny, żołnierz Armii Krajowej, a po wojnie żołnierz antykomunistycznej i niepodległościowej organizacji Wolność i Niepodległość. Skazany na trzykrotną karę śmierci, później zamieniono na dożywocie. Komunistyczne kazamaty opuścił dopiero w 1967 roku, jako jeden z ostatnich wychodzących na wolność bohaterów Polski czasów II wojny światowej. Nawet gdy otrzymał karę śmierci, to nie prosił komunistycznej władzy o ułaskawienie, nie użalał się nad własnym losem, zachowywał godność do końca, stwierdził biskup Józef Życiński podczas poświęcenia tablicy pamiątkowej poświęconej Adamowi Boryczce, pseudonim Tońko, i jego towarzyszom partii w naszej kaplicy cmentarnej w 1997 roku. Zachował Pan całkowicie swą nieskazitelną linię żołnierza i oficera i pomimo tak wielu trudnych przejść w niczym nie skłamał Pan samemu sobie, pisał do niego w liście do więzienia mecenas Władysław Siła-Nowicki. Adam Boryczko zmarł w Warszawie 30 kwietnia 1988 roku. Pochowany został na cmentarzu Powązkowskim. W tym roku mija setna rocznica jego urodzin. Z tej okazji w najbliższą środę zostanie mu nadany tytuł zasłużony dla gminy Wierzchosławice, a prezydent Komorowski odsłoni pamiątkową tablicę na Domu Ludowym.
Bracia i siostry, kiedy wspominamy obrońców ojczyzny, którzy oddali swoje życie za kraj nad Wisłą, rozumiemy głębiej, czym jest ojczyzna, której mamy służyć. Rozumiemy, dlaczego poeta w jakże zwięzłej i pięknej frazie powiedział, że ojczyzna to ziemia i groby. Ziemia, którą trzeba ukochać i której warto bronić. Oraz groby kryjące szczątki tych, którzy żyli przed nami, przyczyniając się do utrwalenia tożsamości narodowej i bogactwa kraju. Ziemia i groby symbolizują to, co najdroższe dla każdego patrioty. Mówiąc o miłości ojczyzny, nie możemy jednak zatrzymać się tylko na przeszłości i kultywowaniu pamięci o niej. Patriotyzm wymaga bowiem spełniania określonych obowiązków i przygotowania się do nich. Przykład narodu wybranego pokazuje dobitnie, że w Bożych planach poszczególne narody mają do spełnienia konkretne zadania i są w tym dziele ochraniane i prowadzone przez Boga. Kardynał Stefan Wyszyński, wielki bohater najnowszych czasów dziejów Polski, przewodnik narodu, tak pisał: Skoro więc jesteśmy i żyjemy, z Bożej jesteśmy woli. Skoro przez tyle wieków przetrwaliśmy, Bóg widocznie chce, byśmy byli odrębnym narodem. Skoro stworzyliśmy własny język, własną kulturę narodową, odpowiedzieliśmy planom Bożym. I tu tkwi najgłębsze prawo nasze do bytu, do życia, do wolności. Tej wartości, jaką jest ojczyzna, należy więc bronić. Należy ją rozwijać przez ofiarną służbę. Wspomniany prymas tysiąclecia wskazywał na trzy niezmiernie ważne obszary tej służby. Pierwszym jest troska o ziemię ojczystą. Przejawia się ona w akceptacji tego miejsca, w którym żyjemy, ciężkiej pracy dla utrzymania ziemi, w trosce o dobro wspólne. Drugi obszar, w którym mamy potwierdzić miłość do ojczyzny, to służba rodakom. Wymaga ona wyjścia ku innym, naprawiania wad własnych, przeciwstawiania się przejawom egoizmu klasowego czy zawodowego. Potrzebne jest stwarzanie warunków do włączania w życie społeczne, kulturalne i gospodarcze ludzi i grup wykluczonych. Wreszcie trzeci obszar, na którym sprawdza się postawa wobec ojczyzny, to zaangażowanie w przekazywanie życia.
Jan Paweł II, komentując dramat aborcji, mówił, że naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przyszłości. Dziś okazuje się aż nazbyt często, że ludzki egoizm i wygodnictwo, nawet jeśli nie doprowadza do zabicia nienarodzonych, to i tak powoduje zamknięcie się na życie i wiedzie do zanikania żywotności narodu. Czy już dzisiaj nie ma wystarczających powodów, by lękać się o przyszłość narodu? Brak nowych narodzin i zbyt wielka emigracja zarobkowa w ostatnich latach nie zapowiadają niczego dobrego. A widzimy to choćby po zamykanych kolejnych szkołach. Może się okazać, że faktycznie w Polsce pozostanie ziemia i groby, ale zabraknie ludzi, którzy by dbali o nie. Bracia i siostry, w rzeczywistości wolnego kraju potrzebni są ludzie umiejący wykorzystać nowe możliwości i odpowiedzieć na rodzące się wyzwania. Nie trzeba dzisiaj oddawać dosłownie własnego życia w obronie ojczyzny, ale niewątpliwie konieczne jest innego rodzaju poświęcenie dla kraju. Odpowiedzialnym zadaniem współczesnego patrioty może być na przykład przedsiębiorczość. Dzięki niej spełnia się życiowo nie tylko przedsiębiorca, ale tworzy się miejsca pracy, buduje się relacje międzyludzkie, niweluje dysproporcje społeczne, pobudza do aktywności i odpowiedzialności społecznej. Bracia i siostry, my chcemy dziś modlitwą wyrazić wdzięczność Bogu i naszym przodkom za wolność i prosić Boga, abyśmy umieli ją z pożytkiem dla naszej Ojczyzny zagospodarować, abyśmy umieli być dobrymi patriotami, bo patriotyzm to nie tylko ojczyzny kochanie, słowa wielkie, szlachetne, serca wzruszające. To nie tylko wśród bitwy na polu komany, to nie serca na wyrok losu czekające. Patriotyzm to codzienna i mozolna praca, perlona kroplami z czoła płynącymi. To, co naród i państwo wzbogaca i daje im byt wynikami swymi. Patriotyzm to miłość codzienna w rodzinie, w której wzrastają młode pokolenia. To czas nauki, co wśród trudów umysły i serca na lepsze odmienia. Patriotyzm to zgoda wśród ludzi, to wspólna praca dla wspólnego celu. To myśl, co serca i umysły budzi. Pamiętaj o tym, przyjacielu.